Cześć, witajcie. Słuchajcie, no zaczęliśmy już drugi miesiąc wakacji i dzisiaj w Ewangelii, dzisiaj jest niedziela, w tej Ewangelii niedzielnej słyszeliśmy o tym, że ludzie, gdy dotarli nad jezioro, nie znaleźli Jezusa. Jezus gdzieś zniknął. No, mogli się poczuć opuszczeni, yy, może oszukani. W końcu chcieli się z Nim spotkać, a Jego nie było. I co robią? Wsiadają do łodzi, przepływają jezioro, szukają Jezusa. Wiecie, myślę, że no tak się może stać w życiu twoim, na pewno tak się stało wiele razy w moim życiu, że tak jakbym zgubił Jezusa. Co to znaczy zgubić Jezusa? No, nie do końca byłem pewien, że On jest w moim życiu, że On jest blisko mnie. Czasami czułem nawet, że jest bardzo daleko. Może tak się stało w twoim życiu, że czasami masz takie wrażenie, że Pana Jezusa nie ma. Może dzieją się jakieś gorsze rzeczy i myślisz, że Pan Jezus cię opuścił. Wtedy można oczywiście yy, wpaść w rozpacz, to jest jakieś wyjście, no tylko, że ta droga donikąd nie prowadzi, bo będziemy coraz bardziej smutni. Myślę, że wtedy, kiedy yy, czujemy, że Pan Jezus gdzieś nam uciekł, albo że odszedł gdzieś na chwilę, gdzieś się schował przed nami, trzeba tak jak ci ludzie wsiąść do łodzi i przepłynąć i szukać Pana Jezusa. Co to znaczy? No, czasami może być tak, że jesteśmy w jakimś środowisku i rzeczywiście jakoś Pan Jezus nam zniknął. Może trzeba trochę odejść z tego środowiska, z tych kolegów, koleżanek i może poszukać Go poza tym środowiskiem. No nie? Tak czasami może być. Czasami może być tak, że mm, Pan Jezus nam zniknął i trzeba zacząć Go szukać na modlitwie. Wiecie, czasami jest tak, że mamy tak dużo obowiązków, my dorośli, ale też wy dzieci. Macie tak dużo obowiązków, tak dużo ciekawych rzeczy do roboty. Teraz w wakacje możecie być na, nad jeziorem, nad morzem, w górach, na basenie, że zapominamy o tym, żeby codziennie się pomodlić, żeby codziennie właśnie szukać Pana Jezusa. Czasami może być tak, że trzeba szukać Pana Jezusa w ten sposób, że idę na mszę, no nie? Albo idę z kimś porozmawiać, z kimś mądrym, kto ma trochę może więcej do, e, więcej przeżył i może mi coś podpowiedzieć. W każdym razie, wiecie, to, że nie czujemy czasami obecności Pana Jezusa, to jeszcze nie jest tragedia. Czasami Pan Jezus chce, żebyśmy Go szukali. Chce, żebyśmy pokazali, że naprawdę nam zależy na spotkaniu z Nim. Wakacje to jest czas Kiedy mamy trochę mniej obowiązków, przynajmniej tak się wydaje, tak, to, tak się mówi, że w wakacje mamy mniej obowiązków, na pewno więcej spędzamy czasu nad wodą. No właśnie, kiedy będziecie płynęli, czy płynęli w wodzie, czy może w łódce, czy w rowerku, czy w motorówce, czy na jachcie, pomyślcie sobie, że ta, to jest też czas szukania Pana Jezusa. Może gdzieś zniknął, może gdzieś się ukrył. Warto Go szukać. Jeżeli nie na tym brzegu, to na drugim brzegu. Jeżeli szukamy Jezusa z otwartym sercem, to na pewno Go znajdziemy, bo On nie bawi się z nami w ciuciu babkę. On po prostu pragnie nas prowadzić tam, gdzie może my jeszcze nie wiemy. Szukajmy Jezusa. Życzę Wam bardzo dobrego czasu jeszcze wakacji i do zobaczenia we wrześniu.